I ponownie, proszę Państwa, jesteśmy razem z Wami. To, co przed momentem oglądaliście, to była nasza wspominajka, bo chcieliśmy Państwu przypomnieć, jak to było podczas dwudziestego piątego finału, jak to Warszawa wspaniale o nas mówiła i to, co się działo, prawda, Kevin?
Pięknie, te balony.
Prawdziwe szaleństwo.
A oczywiście, pięknie było.
I wykonawcy, i zespoły. Dzisiaj, co prawda, on, niektórzy wykonawcy pojawią się na tej scenie, na przykład z dwudziestego piątego finału, bo chcieliśmy ich też Państwu przypomnieć. A że w końcu Warszawa też zobaczyła Mielec Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, to wielkie podziękowania dla ekipy, która to sprawiła, że jednak tam się tak stało, jak się stało. Naszymi gośćmi są Tomasz Kaniak, którego bardzo serdecznie witamy, i obok niego dwie piękne harcerki, Klaudia Wasserman i Iga Bakowska. Witamy dziewczyny serdecznie. Zmienimy troszkę kolejność, zaczniemy od Tomasza, dobra? Pozwolicie? Tomaszu, w tym roku Mielecki Sztab Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy postawił na media, social media. No właśnie, trudno to było tak naprawdę zacząć wszystko od początku, żeby jednak budować krok po kroku te media, żeby od nas, o nas było głośno. Nie tylko tutaj w Mielcu, ale także i w Radomiu, w Warszawie, a również i w Gdańsku.
Nie było tak do końca trudno, ponieważ te profile już były zaczęte kiedyś, wcześniej, już osoby...
Ale kiedyś.
Kiedyś, zgadza tak. się, kiedyś. Natomiast specyfika Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy polega na tym, że ten event jest raz w roku, więc te profile żyły raz w roku i ten cały okres od poprzedniego finału do tego był, można powiedzieć, martwy. Więc te profile mm, leżały sobie odłogiem, że pozwolę sobie tak powiedzieć.
I trzeba było odżywić.
Mhm.
Tak,
Odświeżyć.
Tak.
odświeżyć i ponownie wrócić do tych fanów, tych osób, które nas obserwowały i zainteresować ich ponownie tymi treściami, które dla nich przygotowywaliśmy.
Mhm. Bo ja miałem takie małe wrażenie, że, że ten social media, czyli te wszystkie formy, Twittery, Facebooki, YouTube, one tak trochę były przykurzone, prawda? I trzeba było ten, ten kurz zdmuchnąć i trochę świeżością, żeby powiało, prawda?
Zgadza się. Zgadza się.
Żeby uderzyć również do tych troszkę młodszych naszych odbiorców. No właśnie, też została specjalna brygada do tego powołana, którą ty kierowałeś. Jakie postanowienia, ustalenia żeście robili przez ten czas, aż do dnia dzisiejszego? No bo cały czas pewnie będzie można śledzić to, co wy robicie.
Zgadza się, cały czas mam nadzieję, że wszyscy śledzą to, co się dzieje. Teraz oglądamy nas tak naprawdę na Facebooku i na YouTubie jednocześnie. My zajmowaliśmy się Facebookiem i Instagramem. Staraliśmy się docierać do grup odbiorców i starszych przy pomocy Facebooka głównie i do młodszych przy pomocy Instagrama. Jeżeli chodzi o grupę, o której tutaj wspomniałeś, rzeczywiście miałem bardzo mocny skład złożony z harcerzy. Było to pięć harcerek, które razem ze mną pracowały przez te półtora miesiąca nad całym tym efektem, który mam nadzieję udało nam się osiągnąć.
Ja mogę ci powiedzieć, Tomku, bo ja wiem, Bo ja już dostałem es em esy z kolegów i tak dalej, koleżanek, że oglądają nas w tym momencie w Nowym Jorku i w Londynie, więc pozdrawiam.
Wow. Bardzo się cieszę.
I jeden z nich jest Mielczaninem, Moryl, pozdrówka Morylu.
Mhm.
Każdy wie, kto jest Moryl. Jak jesteś stąd, zna się z Morylem.
Okej.
On nas ogląda teraz w Londynie, Angela i tak dalej, jej koledzy Polacy oglądają nas, a nie tylko, ona przedstawia Amerykaninom,
Fantastycznie.
Mhm.
co my tutaj robimy, w jakim celu i o co chodzi. Bo nie wszyscy Amerykanie, Anglicy i tak dalej, moi rodacy, nie widzą, co to jest WOŚP.
Mhm.
Więc Polacy zapraszają Anglików, Amerykanów, obcokrajowców po prostu do, do domu mhm. i pokazują, co my robimy, co robi WOŚP, co robi Jurek, co robi Tomek, co robi ty, co robi ja. I dzięki tobie oni mogą to właśnie oglądać.
Ale to jest fantastycznie, że y, to zostało poruszone, ponieważ też zaczepialiśmy sztaby zagraniczne, między innymi jeżeli chodzi o Stany Zjednoczone, to był to sztab w Austin, w Teksasie, a w Anglii nawet wyzwanie podejmowaliśmy morsowanie ze sztabem z Manchesteru.
Mhm. O masz.
Mhm. Ale Kevin, ja nie rozumiem jednego, jak to u was w Wielkiej Brytanii nie wośpujecie?
Polacy wośpują.
No, a Anglicy się nie, nie uczą tego dobrego od Polaków?
Nie, nie widzą, co to jest. Oni tak patrzą na ulicach Londynu, chodzą e, powiedzmy harcerzy, harcerki, Polacy, Polki, Pol...
Mhm.
z takimi puszkami, tak?
Mhm.
I nie wiedzą, o co chodzi. No, to, co to jest, co to jest, to tak.
Mhm.
Więc my Anglicy, no, wiesz, o co się dzieje?
Mhm.
A Polacy, no wiesz, co się dzieje? Chodź, ci pokażę. Wiesz, to jest telewizor, to jest internet, to jest właśnie, i właśnie dzięki twojemu działaniu, tak? Że Anglicy mogą zobaczyć,
I mojego zespołu.
Mhm.
a o co chodzi, o to chodzi, fajnie. I nawet to było zgłoszone w zeszłym roku, co ja pamiętam, w angielskiej, e, angielskich gazetach, że taki rekord znowu pobity, bo tak, ale nie o to chodzi, bo to sam się bije, zostaw mi ten rekord, ale chodzi o to, że nawet angielskie gazety też pis, pisali o tym, co się dzieje tutaj w Polsce w takim szlachetnym celu, że działamy, Polacy działają. I nic takiego nie ma na świecie w ogóle.
Mhm.
Nic, nic takiego nie ma.
No i tutaj jeszcze do Warszawy powrócimy za moment, ale tutaj mamy przepiękne dwie harcerki.
To prawda.
Ja tylko ich przypomnę ich imiona, Klaudia i Iga. Jeszcze raz witajcie dziewczyny. Słuchajcie, a co was takiego skusiło, żeby kwestować, zbierać, włączyć się w Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy?
To może ja zacznę.
Iga.
Co mi daje WOŚP? Daje mi możliwość szerzenia uśmiechu dalej.
No właśnie, co tobie daje WOŚP?
To jest taka, taka akcja w roku, gdzie każdy się jednoczy, każdy gra do jednej bramki i jesteśmy, gramy wszyscy bez podziałów i myślę, że to jest w tym wszystkim najważniejsze. To, że każdy jest równy i każdy może pomagać, każdy może szerzyć pomoc tym, którzy na co dzień jej po prostu potrzebują. I myślę, że to jest w tej całej akcji najpiękniejsze.
Mhm. Koleżanka?
No dla mnie finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy jest co roku naprawdę fantastycznym wydarzeniem. Uwielbiam ten finał. Tyle energii, ile tutaj się znajduje, ile przychodzi tutaj zazwyczaj, ile przychodziło tutaj ludzi, kiedy nie było pandemii. Wszyscy się spotykali, wszyscy grali w jednym celu, żeby zbierać te pieniądze, żeby móc pomagać tym chorym ludziom i to jest dla mnie naprawdę piękne. Ja też mam taką w sercu taką potrzebę niesienia takiego dobra, dlatego zawsze jeżeli jest taka potrzeba i kiedy mam możliwość, że mogę zaangażować się właśnie w takie zbiórki, w takie, w takie akcje, to zawsze bez zastanowienia po prostu idę na to i robię wszystko najlepiej jak mogę, ponieważ mi daje to bardzo dużo satysfakcji, bo mam taką wewnętrzną świadomość, że robię coś dobrego, że robię coś dla drugiego człowieka i to jest tak naprawdę wystarczający taki jeden uśmiech tych dzieci, które na przykład dzięki temu sprzętowi, który
O.
Mhm.
y, zakupuje Fundacja WOŚP, y, mogą być po prostu zdrowymi ludźmi, mogą normalnie później funkcjonować w swoim życiu, mogą, można im po prostu uratować życie, które jest tak cenne.
Mhm. A powiedzcie mi, kwest-, rozumiem, że kwestowaliście trzymając puszkę w ręce, prawda? I chętnie mieszkańcy Mielca, czy też inni okoliczni goście, którzy przyjeżdżali na ten dzień do naszego miasta, wkładali wam tam po kilka złotych?
Y, no ja dzisiaj byłam y, poza Mielcem na kweście, od godziny siódmej rano kwestowałam w Niwiskach.
Uuu.
Y, stałam pod kościołem, no i można powiedzieć, że ludzie wrzucali pieniądze do puszki. Jednak myślałam, że y, będzie ich troszeczkę więcej, ale to nie jest tak, że nikt nie wrzucał, bo ten, kto chciał, to wrzucał. Więc y, myślę, że było to na takim bardzo fajnym poziomie, było tych pieniędzy dosyć sporo w puszce jednak wróciło.
Mhm.
Y, jednak nie wszyscy się zaangażowali w tą akcję pomocy.
Mhm. Także, Kevin, dodajmy, nie zbieramy na rekord.
Nie, nie.
Nie zbieramy, to powtarzaliśmy podczas dwudziestego ósmego finału, siódmego, szóstego, nie o to chodzi po prostu.
Absolutnie nie. Nie o to chodzi, nie o to chodzi.
Dzielmy się tym po prostu, co mamy, jeśli możemy się podzielić.
Jak człowiek może pomagać, to trzeba.
To, to trzeba pomagać. Tomaszu, i na koniec naszej rozmowy powracamy do ciebie. Jak wspomnieliśmy na początku, również Warszawa zauważyła Mielec.
Zgadza się.
Wreszcie!
Wreszcie.
<laughs>
<laughs> Po dwudziestu dziewięciu latach. <laughs>
Czemu tak późno? <laughs> Tak, tak, zgadza się. Myślę, że tutaj ten wysiłek mojego zespołu rzeczywiście się, się opłacił. Staraliśmy się od samego początku przykuwać uwagę przede wszystkim Fundacji WOŚP, Jurka Owsiaka i Kręcioły. I tak naprawdę Kręcioła jako jedna z pierwszych zaczęła obserwować nasze działania, co też nam pomogło potem w dalszej pracy i dzięki temu tak naprawdę i sam Jurek Owsiak nagrał pozdrowienia dla Mielca, które myślę, że już wszyscy nasi oglądający widzieli.
A także ostatnio łączyliśmy się z nim na żywo podczas wideokonferencji, gdzie mogliśmy przez chwilę z nim porozmawiać. Więc myślę, że to jest duży sukces medialny dla nas.
Także drodzy Państwo, jeśli chcecie widzieć, co się dzieje u nas, jak kwestują wolontariusze na ulicach miasta Mielca, obserwujcie media społecznościowe, social, prawda, Facebooka. Facebooka, tam będą wszystkie filmiki.
I relacje.
Facebook, Insta.
Tylko tyle.
Na razie rozwijają się powoli.
Tylko tyle?
Mają szansę w trzydziestym jubileuszowym. Przypomnijmy, naszymi gośćmi byli Klaudia, Iga i Tomasz Kania. A ja tylko dodam, że finał z głową, tak jest hasło przewodnie naszej dzisiejszej zbiórki. Tym razem skupiamy się na zakupie sprzętu dla oddziałów dziecięcych, laryngologii, otolaryngologii i diagnostyki głowy. Dodam, jest to już drugi finał WOŚP dedykowany laryngologii. Dziękujemy. Za chwilę kolejni goście na naszej kanapie. Pozostańcie z nami.
Dziękujemy.
Mm. Ooh. Mm. Some people live for the fortune. Some people live just for the fame. Some people live for the power, yeah. Some people live just to play the game. Some people think that a physical Nie mogę. <clears throat> What's within? I've been there before, but the lies a bore is so full of the superficial. Some people want it all, but I don't want nothing at all. If it ain't you, baby, if I got you, baby. Some people want diamond rings, and some just want everything, but everything means nothing if I ain't got you. Some people search for a fountain that promise are forever young. Some people need three dozen roses, and that's the only way to prove you love it. Then hang me the world on a silver platter, and what good would it be with no one to share, with no one who drew crease for me? Some people want it all, but I don't want nothing at all. If he and you, baby, if I got you, baby. Some people want diamond rings, and some just want everything, but everything means nothing if I ain't got you. Some people want it all, but I don't want nothing at all. If he and you, baby, if I got you, baby. Some people want diamond rings, and some just want everything, but everything means nothing if I ain't got you. If I get you with me, baby. Hmm. Ooh, baby.